Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i nie wierzę, po prostu nie wierzę, przysięgam, to nie ja wybrałam ten temat Popstar. Właśnie kontynuuję moją serię odwzorowywania outfitów i odwzorowujemy drugi outfit Ariany i jest akurat temat Popstar! I dobrze, że wzięłam na drugi outfit właśnie Ariany ten, na którym ona właśnie jest ubrana jak gwiazda popu, czyli jak osoba, która występuje na scenie. Jezu, po co ja te włosy zdjęłam? Dobra, muszę szybko, przecież przed chwilą, dosłownie... Ach. Dobra, może teraz... A teraz z kolei ona nie ma żadnej grzywki. No dobra, nieważne. Twarz O Jezu, gdzie ja tam wylazłam? Twarz zostawiam tą samą, chociaż mi się nie podoba ten makijaż, ale już zostawię. I teraz jestem ciekawa, skąd ja mam to wszystko wziąć. Poczekajcie, bo trochę się zagalopowałam z tym pomysłem tego outfitu. On jest bardzo trudny według mnie. Na pewno to będzie nam potrzebne. I to. To i to. W kolorze fioletowym, takim. Dokładnie. Arianko moja kochana. Idealny kolor. Nie wiem, jak zrobić taką na szyję, taki pasek, bo ten to jest za dużo, bo nic jej nie wisi. Ale teraz, czy jest jakiś taki biusto? Dobra, nie, wezmę najpierw spódniczkę, bo od razu to jest tutaj, więc to jest... Mogę połączyć jedną z drugą. I wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja, nie? I może jeszcze z trzecią. Ona ma ciutkę, wydaje mi się, że dłuższą. O, idealna. Tak. To będzie idealne połączenie. Tylko nie wiem, jak zrobić z tym stanikiem, wiecie? To jest najgorsze w tej sytuacji. Bo ja nie wiem, gdzie taki jest stanik. Jest stanik. Nigdy nie widziałam, że jest stanik w ogóle w tym. Idealne. O, ja bym potrzebowała to. Ale jak to zrobić? Da się? Nie da się. Bo tak to jest lipa. Chociaż... Ty, może dobrze. Może tak będzie dobrze? Bo niby ona ma stanik, ale właściwie to tylko trochę wystaje jej skóra, nie? Pomiędzy. Ej. Wiecie co? Chyba wyjdzie nam to. No chyba, że ewentualnie gdzieś jeszcze znajdę. Ale o, w ogóle pasek tutaj jest gdzieś. Ona też ma jakiś pas. Ej, tutaj gdzieś był pasek, nie? Gdzie jest pas? A nie, pasek jest gdzieś indziej. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, od razu po drodze zrobię tutaj długie Dobra, nie, jednak pasek będzie najpierw. Pasek ma taki... Dobra, może być tak. Oj, nie, on za bardzo wnika.
Wiecie co, fajnie jakby taki łańcuch jeszcze dodali, ale któraś spódniczka nie pasuje do tego, chyba ta. O nie! Źle. Ta. Dobra, pójdę dodać kolejną. Dobra, buty teraz zrobię. Trochę mi to zasłania, wiem. O nie! A nie, dobrze, dobrze wystaje, wystarczająco. Ale ta spódniczka musi być ciuteczkę inna. W ogóle nie wiem, dlaczego nie korzystam z VIP-ów. Może na VIP-ach będzie coś jeszcze innego, ale wiecie co, poczekajcie, muszę najpierw to zrobić. Ten pasek tak nie do końca tutaj mi leży. Póki co. I ta spódniczka też mi trochę nie do końca leży. Chyba lepiej tak. Poczekajcie. Czemu ja mam nagle jedną spódniczkę? A ta? Może ta lepiej. O, dobra, ta będzie lepsza. Dobra, już wyglądam jak Ariana. Muszę szybko znaleźć mikrofon. Bo... O, dobra, tu jest mikrofon. Już chciałam wyzywać, że Boże, nie mogę znaleźć mikrofonu. Ale znalazłam, znalazłam. Dobra, super. No właściwie już wyglądam jak Ariana. O, opaskę na włosy. Czy tu są jakieś opaski? Gdzieś? Ty, wiecie, że nigdy nie widziałam opaski żadnej? Na włosy? Wydaje mi się, że nie ma. Napiszcie mi w komentarzu w ogóle, wiecie, że ja tak czasami pytam się, często się pytam na filmach, co gdzie jest i ja później czytam w komentarzach i wy faktycznie mi mówicie, że coś gdzieś jest tu i ja to pominęłam, na przykład czegoś nie widziałam i normalnie odnajduję dzięki wam. Więc naprawdę piszcie mi komentarze, bo to jest dla mnie mega istotne. Ej, ten pasek... Ej. O, ten pasek, tak, lepiej. Lepiej, lepiej, lepiej. Usunę ten. Tak! Ale świetnie to wygląda. Dobra, wiecie co? Pójdę zobaczyć jeszcze na VIPy. Już opaskę sobie daruję, bo chyba nie ma. Idźmy na VIPy. Poczekaj, a tu coś było? Opaska tylko taka. Ej, czekaj. Nie, to nie jest to. To totalnie nie jest to. To totalnie nie jest to. Dobra. Zobaczmy, kochani, czy na VIPach nie ma jakiegoś stanika takiego jakiegoś ozdobnego. Jezu, zaraz koniec, chyba nie zdążę jednak. Jest taki. Ale nie, bo wtedy nie ma tego na szyję. Dobra, dobrze, że nie zmieniłam, dobrze, że nie zmieniłam. Ty, ta spódniczka... Nie, nie byłaby lepsza. Dobra, wyszło mi super. Kochani, wyszło mi super. Jestem mega zadowolona, wyszło mi mega, naprawdę. Chyba najlepsze stylizacje. W ogóle mam wrażenie, że po prostu się rozkręciłam. Tutaj Popstar, ta po lewej jeszcze bym powiedziała może taka k-popowa, ale ta po prawej to absolutnie, absolutnie. To nie jest popowa stylówka na scenę. Mm-mm.
Musi być bardziej kreatywnie. To mam wrażenie, że po prostu jest tutaj ubrane wszystko i nic. Ale dam 2 na zachętę. Ale według mnie nie poszło tutaj zbyt kreatywnie. Chyba ktoś gra pierwszy raz. Ale ja też tutaj byłam w tym miejscu, więc nie martwcie się, jeżeli dopiero zaczynacie. To nie jest kwestia tutaj obśmiewania kogokolwiek, tylko po prostu ocena prawdziwa. Tutaj dam 3 za próbę podjęcia warstw. Fajnie wyszły te rękawki z tą bluzką, ale dół tragedia, nie? Przepraszam, ale tragedia. W ogóle ja nie lubię, kiedy właśnie jest tak trochę zbugowane, że buty się przenikają z tym. O, Billie Eilish, dobra, to tutaj damy dobrą ocenkę, bo idzie to rozpoznać. Super wykonanie. Powiedziałabym, że świetnie, ale dam 4. Mogłoby być lepiej, bo gdyby była odwzorowana 1 do 1 stylówka Billie, to by była inna kwestia. A tu wydaje mi się, że Billie nigdy nie miała takiej stylizacji, bo wydaje mi się, że większość jej zdjęć jest ikonicznych. Boże, kochani, kochani. Moja stylowa jest świetna. Przepraszam bardzo, że ja jestem taka za ten. O! Normalnie jakby tańczyła wygląda teraz. Jestem po prostu chyba zbyt zapatrzona w swoje kreacje, które wymyślam, ale no wyszło mi super. Powiedzcie, że <laughs> wyszło mi super. Jak wam się nie podoba, to też napiszcie. Ja wszelką krytykę też przyjmę, moi drodzy. To takie bardziej wróżkowe. Dam 2 za postaranko. Ej, fajna ta góra. Nie wiem, skąd taką wziąć. Taki trochę bezrękawnik, fajne. Ale no nie do tej stylowy. Trochę tak nudno, powiedziałabym. No jaka popstar tak robi? O, tutaj fajnie. To jest tak Nicki Minaj, coś takiego, nie? Dobra, damy tutaj 3. Za kreatywność. Świetny makijaż. Uwielbiam ten make-up. Używałam go raz. No fajnie, fajnie. Tak skórzane tutaj wyszło wszystko. Podoba mi się. Ale no wydaje mi się, że w ogóle jakiego ja mam farta, że drugim tematem była Ariana Grande. Czy to wyszło dlatego, że po prostu zobaczył ktoś, że mam Arianę i ten, kto ma władzę nad tematami, bo to chyba ludzie wybierają tematy, czy jak to wygląda? Ja nie wiem, bo ja nigdy nie wybierałam chyba tematu. I zobaczyli, że chodzę jako Ariana i mówią, a zrobimy Arianę. No jak to jest możliwe? Nie, to jest jakieś oszustwo! To jest... Przepraszam bardzo, ale zrobiłam najlepszy! 6. miejsce, przedostatnie? Nie, oszukano mnie! Ej, jestem najlepszą popstar. Przepraszam bardzo, jestem Nie, jestem zbulwersowana. Halo, co tu się dzieje?
Nie, no naprawdę jestem rozczarowana. Co to za... Oj, co to za ekipa tutaj? Oni w ogóle serio oceniają, czy wszyscy ze znajomymi siedzą po prostu? No nie lubię tego. Akurat za tę stylizację uważam, że mi się należy, bo nie dość, że temat pasował, to jeszcze stylizacja jest boska! A, i to się spłaka. Dobra, nieważne, nie będę tutaj teraz marudzić. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki wam się podobał. No powiem wam, że coraz, coraz lepiej mi idzie i coraz lepiej się bawię. Nawet jak przegrywam, to się super bawię. Wiem, że mogłabym wejść na te VIP-owe serwery, może też by było inaczej, ale już mi to jest wszystko jedno. W sumie tak, zapomniałam o tym, że miałam na VIP-owe serwery chodzić. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa!